Ja chciałem wam właśnie coś powiedzieć, co się dzieje teraz w internecie, bo jest wojna. Różne studia sztucznej inteligencji tworzą programy pokazujące, jak to czołgi gąsienicowe jadą po asfalcie, po betonie i wszystko kieruje się na Ukrainę. Próbowali przez COVID-19 zastraszyć ludzkość. Teraz wiedzą, że ludzkość nie jest taka łatwa do następnego ichnego oszustwa, więc na przykład w Hiszpanii wymyślili sobie, że w wyniku tych wiatrów bardzo mocnych zamkną ludzi w domach, no i że ludzie będą donosić, no bo nie wychodź, bo jest deszcz, może być wiatr, sąsiad sąsiada podpierdziela. W Polsce jednak ludzi z cywila, tych pracujących w wojsku, urzędników ściągnięto, żeby robić właśnie tą politykę na zasadzie, że jest pobór, wszyscy muszą iść do wojska, bo idą na wojnę. <clears throat> Prawda jest taka, że na Ukrainie jest taka wojna jak w Izraelu. Ci, co mieszkają w Izraelu, pozdrawiam. Wiecie, co tam się dzieje naprawdę, czyli nic się nie dzieje. Ale wszystko jest napakowane. No, pieniądze teraz dla Izraela trzeba wysyłać i tak dalej. Strach, że to wszystko pójdzie na świat. Bzdury na resorach. No i tak, jak się ustrzec od poboru? Przede wszystkim ci, którzy się już tak bardzo boją, to powinniście dokonać zmiany od siebie. Nie ma żadnej wojny. Przestańcie się wreszcie bać i rozsiewać ten strach. Oni żyją waszym strachem. To wy programujecie ten świat, w którym żyjecie. Pamiętajcie o tym. Ci, którzy będą siać strach na moim kanale, wykasuję ich. Bo tu nie ma strachu. My jesteśmy inni. Ci, co się boją, ci, co sobie dali tam w ramię, to niech spieprzają od nas. Niech zrobią coś ze swoim życiem albo 3 metry pod trawnik. No bo jedynie to może was spotkać. Przestańcie się srać i mówić, że no, bo co ja zrobię, co to w ogóle będzie i tak dalej. Nic nie będzie. Będzie to, co chcecie, żeby było. To jest najważniejsze. Zobaczcie prostą rzecz. Zacznijcie myśleć. Wszystko, w co wierzycie, osiągacie. Oglądacie ten zasrany telewizor, tam was programują, pokazują. Przypomnijcie sobie, trumny z Wielkiej Brytanii. Tyle śmierci było i tak dalej podczas tej choroby. Ja tam mieszkałem. Dużo ludzi odwiedziło ten szpital.
I nic się tam nie działo. Każda telewizja kłamała. I mówiła, o, bo tyle ludzi poszło do piachu, o, bo tyle. W całej Europie praktycznie był strach. Pamiętam, jak z Polski jechałem do Wielkiej Brytanii. Było niby tak przesrane, wszystkie granice pozamykane, nic kompletnie. Mało tego, na granicy Wielkiej Brytanii tak byli posrani, w jakichś maseczkach, to śmiesznie wyglądało, nawet nie dotykali. Ja praktycznie nie musiałem nic pokazywać, ja tam gdzieś z daleka pokazałem paszport, posrani bliżej hej. Jak wracałem, też było to samo. W pociągu były 3 samochody, mój i jeszcze 2. Płynące przez kanał, znaczy pod kanałem La Manche. No to zobaczcie. I co? Zawsze oni dają wam wybór. To oni właśnie są tą niezależną telewizją, te wszystkie tam, ja nie mówię o strict niezależnej telewizji, tylko wszystkie te wolnościowe telewizje podają informacje, to są ich informacje, dają wam wybór. Albo zrobisz to, albo to. Dają wybór. Mówią ci, że jesteś osobą fizyczną. Jeżeli się na to zgadzasz, to jesteś. Jeżeli nie, to nie. I pamiętajcie, po wyrejestrowaniu się ze własnego domu, bo macie takie prawo, nie ma prawa rejestracji meldunku w Polsce, więc czego się boisz? Jeżeli przyjdzie na Jana Kowalskiego list do domu, to go nie odbierzesz, bo jesteś Kowalskim Janem. Oni szukają osoby fizycznej, a ty nią nie jesteś. I zobaczcie, jak wy się poddajecie. Wy już macie tak wkute w te łby, że jesteście osobami fizycznymi, że już nic nie jest w stanie tego zmienić. Musicie to zmienić albo wynocha z mojego kanału. Zobaczcie, prosta, elementarna rzecz. Osoba fizyczna, maska. To robicie maskę, robicie przedstawienie przed swoimi sąsiadami. Samochód kupić jakiś taki, który się psuje, ale ważne, żeby sąsiadowi szczena opadła na dół. Bajerować jakieś głupoty na Facebooku, że no tu mi się tak fajnie żyje, mam tyle pieniędzy, wow. A tak naprawdę gówno. Ci ludzie, którzy mówią, że mają pieniądze, to nie mają. Ci, którzy mówią, że są bogaci, są biedni. Ci, którzy są przyjaciółmi, nie muszą mówić, że są waszymi przyjaciółmi. Także to jest takie kłamstwo na kłamstwie. Co wy zaprogramowaliście ten świat, to jest wasza wina, że oni robią to, co chcą. Bo oni podczas urodzenia wam wbito do łba, że jesteście nikim, że wszyscy was mogą w tyłek kopać i tak jest.
To nie jest prawda. Otwórzcie serce. Wszystko to, co widzicie, nie ufajcie. Jeżeli wam serce mówi, że coś jest na rzeczy, to jest. Ale usuńcie ten cholerny strach. Jeżeli macie z tym problem, zgłoście się do mnie. Zajmuję się rozwojem osobistym i to jest moje prawdziwe zajęcie. To jest moje fantastyczne hobby. To ja kreuję ten świat, wasz świat. Wy też kreujecie ten świat. Ten świat, w którym żyjecie. Dlatego zastanówcie się.